Witam serdecznie Państwa. Chciałabym przedstawić w tym symptomatycznym dniu pierwsze posiedzenie nowego zarządu powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego. Chciałabym personalnie przedstawić Państwu pana Józefa Gismana, wicestarostę, fachowca od spraw przede wszystkim oświatowych, panią Jadwigę Mroczko z gminy Pawłowiczki, która jest w tej gminie skarbnikiem, fachowca od spraw finansowych, pana doktora Szymańskiego, zapewne nie trzeba przedstawiać, ale przedstawię, fachowca od spraw zdrowotnych, pan Rajmund Friszko z gminy Cisek, specjalista od spraw inwestycyjnych i jako ciała doradcze pani skarbnik Wiesława Trelka i pani sekretarz Alicja Brol. Myślę, że ten zarząd w tym nowym rozdaniu jest bardzo silny fachowo i te cztery lata powiat będzie pracował bardzo intensywnie i skutecznie.